Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają. Ale nadal mi się to nie podoba.
Mnie to nie przeszkadza.
Robi się coraz gorzej.
W końcu i tak cię do tego zmuszę.
Mogę coś dla ciebie zrobić?
Co? Kto? Och tak. Czemu nie? Pochodzisz z kasty niewolników?
Nie, jestem tylko jednym z mieszkańców Myrtany. Kim jesteś?
Jestem niewolnikiem. Nie. Ork? To nie może być prawda. Jestem alchemikiem. Tak, jestem alchemikiem. Jejku! Tylko nie pytaj mnie o imię.
Co robisz?
Tworzę... O, tak! Tworzę najpotężniejszą miksturę w historii alchemii.
Jak ona działa?
Ten, kto ją wypije, staje się grubszy. Nie, wyższy. Nie. A, ten, kto ją wypije, staje się potężny. Żadna inna mikstura nie czyni tak potężnym.
Naprawdę? Zjadłeś dziś za dużo bagiennego ziela?
Bagiennego ziela? Nie, nie potrzebuję go. Do tej mikstury potrzeba mi trochę ognistej pokrzywy.
Ognista pokrzywa? Można ją łatwo znaleźć. Może sam jej poszukasz.
Zawsze, gdy idę zbierać ogniste pokrzywy, atakują mnie ścierwojady. Ale wiesz co? Wyglądasz na kogoś silnego. A z nieprzetrawionej pokrzywy będzie jeszcze silniejsza mikstura. Tak, chcę ognistą pokrzywę. Prosto z brzuchów najedzonych ścierwojadów.
Zrobisz z tego miksturę? To niezdrowe.
Och nie! Umyję wszystkie składniki przed ich użyciem. Znajdziesz je dla mnie?
Dobrze. Ilu pokrzyw potrzebujesz?
Około 700.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdzie.
Nie, wystarczy 5.
Ej, co mam powiedzieć?
A co dostanę w zamian?
To ta sama stara śpiewka.
Może zainteresują cię mikstury?
Potrzebny mi też list polecający dla Anoga.
Tak, oczywiście. Uwielbiam pisać listy polecające.
Gdzie znajdę ścierwojady?
Ścierwojady znajdziesz gdzieś... Może w Nordmarze. Nie pamiętam. Poszedłbym z tobą i zostałbym przynętą na ścierwojady, lecz wolę nie opuszczać Silden.
Lepiej się nie wtrącaj.
Dobrze. Ruszam.
Tak, pewnie. Miło się z tobą gadało. Jasne, czemu nie? Tak, pewnie. Miło się z tobą gadało. Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy. Co mam powiedzieć? To ta sama stara śpiewka. Jasne, czemu nie? Nie wierzę w ani jedno słowo. Tylko przestań się obwijać. Posłuchajcie, to dużo.
Zrobione. 5 niestrawionych pokrzyw.
A, dziękuję. Po co mi ona? A, pamiętam. Oto nagroda.
Możesz powiedzieć mi coś o wojnie?
Jakiej wojnie? O Grety! Szybko przynieś mi zbroję! Nie, czekaj, ja nie mam zbroi. O bogowie, co ja teraz pocznę?
Uspokój się. Zdaje się, że trwa wojna między orkami i ludźmi. Masz na ten temat jakieś informacje?
Wojna? Czy nie skończyła się, gdy Xardas zabił bizona ożywieńca? Już się w tym gubię.
Bizona? Wojna zaczyna się nowa.
O, rety! To straszne! Chyba nie zdzierżę widoku kolejnego bizona ożywieńca.
Czy orkowie Torusa chcieli kupić twe mikstury?
Co? Nie. Niby czemu? To głupie.